Witam na kanale TECHTRON kropka p l. Dzisiaj będę testował przetwornicę napięcia marki Volt Polska, model I P S dwa tysiące N. Moc ciągła tysiąc watów na dwa tysiące w impulsie. Model zasilany napięciem dwadzieścia cztery wolty. Zapraszam do obejrzenia testu. Przetwornica Volt Polska I P S dwa tysiące N, moc ciągła tysiąc watów na dwa tysiące, przebieg modyfikowany sinus. Zastępuje model tysiąc trzysta bodajże. Na to wygląda. W pudełeczku przewód do akumulatora standardowo. Mamy tu informację, że to jest przetwornica do ciężarówki, a więc i tak będzie podłączona innymi przewodami, ale może ktoś chce jakoś to wykorzystać. Wymiary tej przetwornicy. Czasami się ktoś tam pyta, jakie są wymiary przetwornicy, więc dlatego ja sobie to tutaj Wam pokazuję, mierzę. Jeżeli chodzi może od tej strony, całkowity wymiar tutaj z tymi konektorami do podłączenia przewodów jest to około dwadzieścia cztery do dwadzieścia cztery i pół centymetra. Na szerokość, ale jeszcze wróć, sama obudowa jest to około z gniazdami dwudziestu centymetrów. Na szerokość przetwornica wymiar ma około szesnaście i pół, a wysokość tej przetwornicy to jest to siedem centymetrów. Dwa gniazda wyjściowe U S B. Niczym się jakby ta przetwornica w tej chwili nie różni. Dobra, no to e, sprawdzamy e, tą przetwornicę. Prąd jałowy przetwornicy. Przy zasilaniu dwudziestu czterech woltów mamy tutaj prąd około sto trzydzieści do stu czterdziestu miliamperów. Wzrost napięcia nie powoduje zmiany tego y, poboru prądu jałowego. Spadek napięcia nieznacznie zwiększa się pobór prądu jałowego. Napięcia pracy przetwornicy. Górny zakres co najmniej trzydzieści i pół wolta. Jeśli chodzi o dolny zakres, około dziesięć, osiem, przepraszam, dwadzieścia przecinek osiem wolta, sygnalizacja niskiego napięcia.
Odłączenie jest bardzo nisko, poniżej dziewiętnastu woltów, a start przy niecałych dwudziestu czterech woltach. Radzę tutaj zastosować jakąś sygnalizację niskiego napięcia akumulatora. Jeśli ktoś by się zapomniał, no to na pewno już ciężarówki ciągnika nie uruchomi. Zdolność do uruchomienia typowych takich urządzeń, odbiorników, jakie mogą pojawić się w ciężarówce. Więc to zasilacz do laptopa, to jest pierwsza sprawa. Ła. A od razu wentylator pracuje, pracuje na pełnych obrotach. Kolejny zasilacz. Tu już tutaj jest problem z trzecim. Próba obciążeniowa pełnym obciążeniem, już za chwileczkę. Wy w tym czasie możecie napisać komentarz, zostawić łapkę w górę lub w dół. A ja oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału. Pełne obciążenie przetwornicy, napięcie zasilania dwadzieścia cztery przecinek cztery. Napięcie wyjściowe w tej chwili jest dwieście dwadzieścia dwa. O, przeciążyłem. A jest funkcja autorestartu. Mamy tutaj kilowat, ale przetwornica restartuje się. Ja zmniejszę tutaj obciążenie troszeczkę.
Napięcie zasilania nominalnie dwadzieścia cztery, trzy. Moc w tej chwili jest dziewięćset pięćdziesiąt watów. Zasilanie na wyjściu jest dwieście szesnaście voltów. Dołożę troszeczkę. Nie, to już przeciążenie. Czyli wygląda na to, że mamy tutaj prawie że tysiąc watów mocy. Pewnie tutaj jakbym troszeczkę podkręcił napięcie, ten kilowat dałoby się uzyskać. Sporo tak ma przetwornic, że jednak ta pełna moc jest raczej przy troszeczkę wyższym napięciu, powyżej gdzieś tam jak jest dwanaście i pół do trzynastu. Tutaj na pewno jest taka sama sytuacja. Aby nie przedłużać tego filmu, po prostu nie będę tego podkręcał napięcia. Chyba że chcecie, napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żeby teraz podkręcił napięcie. O, już tam widzę, że chcecie. No dobra, to podkręcimy napięcie. Przesuńcie się troszeczkę. Tyle starczy? No dobra, niech będzie tyle. Nie, nie ma różnicy. Na to wygląda. A nie, nie, nie. Jednak się resetuje. Restartuje, przepraszam. Ale widać, że już troszeczkę to dłużej funkcjonuje. Ja podkręcę napięcie do takiej wartości. No, jednak. Teraz już chodzi. Czy uda mi się powiększyć tak kilowat przekroczyć? Nie chcę kilowata przekroczyć. No trudno. Yy, niech tak zostanie. Ja teraz obniżę napięcie, bo ten pan z tyłu krzyczy mocno, żeby skręcić napięcie. Dobra, niech tak zostanie. No i tutaj już nie chcę. Mały wzrost napięcia. Jednak te parę watów da się e, uzyskać. E, niech przetwornica pochodzi, zobaczę, jak ona się nagrzewa. Mamy dziewięćset.
Dobra, żeby nie przekroczyć. Niech tak zostanie, przetwornica popracuje kilka minut. W międzyczasie przetwornica się resetowała, więc troszeczkę obniżyłem ten pobór mocy z niej do tutaj około dziewięćset watów. Przy jakiej wartości obciążenia włącza się wentylator w przetwornicy? No już przy wartości około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu watów. I przy, przy około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu watów e, wchodzi na chyba tutaj najwyższe obroty. Test szlifierką.
Uruchamia bez problemu szlifiereczkę.